Za kilkoma gulami, za kilkoma lasami, mieszkał święty Mikołaj. Jedni mówią, że dom świętego Mikołaja wygląda tak. Inni mówią, że tak. Ale tak naprawdę wygląda on tak. tak. A wiem to stąd. Bo w nim mieszkam od bardzo, bardzo dawno dawna. Hmm? Kasiu? Pawełku? Drogie dzieci! Witam was w moim domu. Pozwólcie najpierw, że przedstawię wam moje małe pieski. I to jest Zio. A to jest fryzio. A to jest Zio. Nie, nie, no to. Zaraz to jest fryzio, a to... Przy jakoś tak, Zyzio? Pomaga mi sprawdzać zabawki. Jak widać nie wszystkie działają jak należy. Drogie dzieci, dużo o Was słyszałem. Jesteście z Polski, prawda? Mam tu nawet Wasze zdjęcie. Wyglądacie prześlicznie. Wiem też, że lubicie chodzić do przedszkola. Pewnie jesteście ciekawe prezentów? Muszę tylko sprawdzić, czy jesteście w księdze grzecznych dzieci. Zdaje się, wasze zamówienie. Zobaczmy, co tam moje elfy dla was szykują. Oho! Ho, cóż za niespodzianka. Jeżeli jesteście w mojej księdze, od razu wysyłam wasze zamówienie do naszej fabryki zabawek. Elfi? Mój najpracowitszy elf, osobiście się tym zajmie. Tutaj leżą księgi, w których opisane jest każde dziecko. Każdy ma tu swoją książkę. Jak widać, pojawiają się co chwila nowe książki, bo co chwilę rodzą się nowe dzieci. Na przykład ta książka. A proszę, jest jeszcze pusta. Uj, uj, ktoś chyba był tutaj, a bardzo niegrzeczny. Zanim wyślę do dziecka prezent, muszę sprawdzić, czy było grzeczne. Jeśli znajdę Was na liście grzecznych dzieci, ten obrazek od razu to pokaże. Zobaczmy. Tak, ja, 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 ja. tak, nie? Ty, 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 ty. To, to, to nie, to też nie. To... O, gratuluję! Ho, ho. Jesteście na mojej liście grzecznych dzieci. Jestem z was naprawdę dumny. Tylko pamiętajcie, żeby starać się przez cały rok i co najważniejsze, nie siedźcie tyle przed telewizorem i komputerem. A teraz chodźmy, coś wam pokażę. Tutaj robimy zabawki dla dzieci z całego świata. Tylko wybrani mogą to zobaczyć. Patrzcie uważnie. Nie mówcie o tym moim elfom, bo znowu każą mi robić przysiady i zabronią szarlotki po obiedzie. <laughs> e, y, dobrze, dobrze, wystarczy już żartów. Zobaczmy lepiej, gdzie te prezenty mam w tym roku zaleźć. O, to tutaj mieszkacie, prawda? Na pewno do was trafię z moim zaprzęgiem. Już nie mogę się doczekać. E, e, momencik, jest jeszcze ktoś, kto zawsze o was pamięta. Jak myślicie, kto to może być? Hmm. Jak to dobrze mieć obok siebie kogoś tak wyjątkowego i bliskiego? Hmm. O. Co za wyborna pogoda w sam raz na latanie. <grymne> Kochana urisę, no bez nich bym sobie nie poradził. Moje drogie elfy. Czas dostarczyć prezenty. No. <grymne> won't be helping Santa Claus tonight.